Turniej F N C S Division, czyli turniej podzielony na trzy dywizje, gdzie tylko najwyższa dywizja zapewnia miejsce w zbliżających się kwalifikacjach do Majora jeden o ponad trzy miliony złotych. Żeby awansować, będę musiał zdobyć łącznie ponad sześćset czterdzieści punktów po rozegraniu dwóch turniejów w dywizji drugiej. Dzisiaj będziecie mogli zobaczyć, jak nam poszło na pierwszym turnieju i czy mamy szansę na awans, dlatego oglądajcie do końca. Tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, mam dla was do rozdania tysiąc fałdolców, a jedyne co musicie zrobić, to mieć wpisany w sklepie kod niivzy, polubić ten odcinek i napisać w komentarzu używam kodu niivzy. Lecim!
Dwa teamy, dwa teamy. Co robimy?
Nie mam pojęcia. Jeden chyba nie doleci na tego pada.
Mm-hmm.
Ja bym ze, ja bym zeskautował y, górkę generalnie.
Przez to, że dwa teamy poleciały na naszą miejscówkę, nie mogliśmy zagrać zgodnie z planem i musieliśmy polecieć gdzie indziej. Farmi metal na spocie u mnie. Tu. Na markerze. Jeden. Dwóch. I jeden będzie chciał iść tam, w stronę monumentu chyba. Nie wiem, próbuję szybko skrócić dystans w ich stronę. Ja sobie teraz głupio na open.
Chyba jakiś entry that.
Mogę teraz szybko przebiegam na miejscówkę.
Tam jest.
Widzicie go?
Dobra, no.
Widzicie go?
Nie.
Nie za bardzo.
Dobra, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia,
Dawajcie.
No.
sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, ma pięćdziesiąt white. Od razu do boksa, we dwóch, we dwóch do boksa mu wchodźcie.
Spróbuję go. trzydzieści white.
Weź try, weź try.
Leci, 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 leci go, ja spróbuję.
To.
Weź try.
Już teammate idzie, teammate trzydzieści. Nie wiem, czego nie odpuszczamy.
Nie, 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 nie.
No, jest lipa.
Okej.
A on, oni mają ten. On ma nadal Lola.
trzydzieści.
Wolno mada, wolno mada, cofka, cofka.
No teraz sławka.
No i nic nie zrobił.
Ja mu dałem dwadzieścia trzy white, a ty trzydzieści. No to il, o ile on miał wtedy H P?
Ja się typnąłem jeszcze próbuję, bo widzę, gdzie stoi na piku.
Mm, dead jeden H P.
osiemdziesiąt.
Ej, chłopy na górce, chłopy na górce, ej. Ej, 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 widzę was.
Dobra. Straciliśmy dużo leczenia, materiałów i musieliśmy grać na zone. Finalnie doprowadzenie do sytuacji, gdzie trzeba było zagrać ryzykownie i poszukać refreshu. Możemy, czekajcie, możemy tutaj, w sensie ja wyląduję i spróbuję im dać surge'a w plecy, a wy możecie na marker.
Go, go, go. Dobra, dobra, bo ja nie mam tej, Voida.
Ta, ta.
Na marker, okej. No, no, no.
Tutaj się próbuję.
Można ich wtedy full przeciąć.
Ta, dałem stówkę.
Nice. Oni się patrzą na
Rzucam w waszą stronę perłę.
Ja ich wyzwukujemy za.
Będziemy się... No.
Możemy.
Full dead jest, bez dobicia.
Chodźcie, chodźcie. White, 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 I D P.
Dwóch makraka w takim razie.
Patrzcie.
Uważajcie, bo ja w razie czego szybko otwieram.
A wchodzę, wchodzę w nich, wchodzę w nich. Możemy teraz na plecy, na kucaka.
Chodźcie. pięćdziesiąt?
sześćdziesiąt? I
Tutaj jest to.
Musimy pompa dać, musimy, musimy.
tutaj, patrz, patrz, otworzę, otworzę, otworzę zaraz.
Daj, daj, no, no.
No, teraz.
Daj, daj. White, dead.
Da, da, dead.
trzydzieści. Wchodzę w niego.
Dead, dwóch dead, dwóch dead, dwóch dead.
osiemdziesiąt crack?
Mam, mam loa, mam loa,
Okej, okej.
Lód
mam loa,
Kolejni tu idą.
zbierajmy, lód zbierajmy.
mam loa. Mam loa.
Tak, kolejni tu idą.
Ja podmieniam wszystkie buildy.
Ta, podmieniałem chmurę chyba.
Wypuść, no.
Cofnij.
Ta, to, to duo mnie podmieniło.
O, jestem dead.
Hmm.
O, ja pierdolę.
Lód musieliśmy zabrać.
Możesz wziąć, możesz wziąć, możesz wziąć, możesz wziąć.
Czekaj, muszę się przekopać.
Jestem free do wzięcia, sera.
Dobra.
Tutaj, musi przekopać.
Kopię, kopię. Na tej akcji zyskaliśmy dużo, ale niestety musieliśmy już dokończyć grę we dwóch. I do prawej. Tylko jesteśmy pomiędzy chłopami, jak coś. Buduję trochę.
Jeszcze jedna perła na dead side na prawo, jak będziecie
Jestem ja mam kapację.
Ta, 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 ta.
chillować.
Jestem sobą.
Ja nie jakbyś przyszedł.
Mura ma trzysta twardych jeszcze.
Okej. Mało above.
Jestem in.
Dobra. Ja jestem, inwestuję całe macy.
Jestem sto.
Ta.
Jestem, jestem, jestem.
Nie mam maca.
Uważaj, uważaj, uważaj.
A widzą, że mam biało.
Plecy, plecy, plecy. Ja się biją ziomką w tarpa. Nie, nie.
To jest duo. Naroczyłem się tutaj. Jeszcze jednego sobie zbuduj.
O, dałem jednemu. Masz jeszcze buildy osiem, na luzie.
Będziesz mieć z niego syfon.
Nice.
Nawet będziesz mieć nadal z niego syfon. Dużo maca będziesz mieć.
I perło do przodu. Masz kapę maców.
Za kap dosłownie.
I full buduj. Nad ziemią, nie możesz być low. Nice.
Poczekaj chwilę, dostaniesz z niego syfon.
O.
Tak. Pod koł na górę wejdź, pod koł na górę wejdź.
Musisz chyba zacząć podmieniać tą górę, bo się leczył.
O, ciężko. Masz syfon. Nice, nice, mura, zajebiście.
Hmm.
Po takiej słabej grze wiedzieliśmy, że teraz musimy zagrać idealnie i na szczęście nasza miejscówka była czysta.
Mamy clear.
Tutaj jestem. Ten. To git.
E, górka. Jeden team leci tą miejscówkę obok nas. A górka split nikt.
Ej, idzie do mnie poduje. Po, idzie tak bardziej w waszą stronę, tutaj na górkę idzie.
Ale wyrolował.
On ma dubeltówę. Jego teammate od pleców daleko są. Nie, nie, nie ma do nich.
Tak, krak sto dwadzieścia.
Mhm.
Tak?
Nice.
Nice, good shit.
Tam, to tam, biją się, biją się, biją się, ej.
No.
Tam.
dwadzieścia white? pięćdziesiąt white? siedemdziesiąt white łącznie.
D, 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 sobie, sobie.
Nice. Dobitka.
No fajnie było, ale dostałem, dostałem w końcu.
Krak, no.
Przynajmniej, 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 przynajmniej.
Patrz, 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 robię predita.
No, no.
Jestem z wami.
Jak on ta, oni, no, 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 roz, rozserpuj do przodu.
Ej. White, white, white.
sto? trzydzieści white?
Tak, tylko dołu ziomki kolejne.
Dead, dead, dead.
trzydzieści white?
White, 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 dead, dead.
Uwaga, uwaga.
Wiem, biorę to.
Ta.
Mam, mam.
No to, to.
Ta. Odcinam to, cofnij.
Skupię się na rotacji.
Patrzymy height jak coś w tej gierce mocno. Ta, ja się sprawowałem nad nich.
trzydzieści?
Dałem dwadzieścia jeden mu, biorę heighta po prostu.
Tak.
Mam, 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 mamy.
Wyszedłem height.
Buduj.
Ta, ja buduję.
Góra.
Bez kill, bo kille jeden tylko dają.
Okej. Dobra, możesz po- zejść po matce, jak masz jak.
Dobra, masz. Janka, Janka. Trzymaj. Trzymaj. I dwóch z tyłu, dwóch z tyłu, dwóch z tyłu.
Ta, full napier... Tam body, zejść może po to? Hmm, daleko.
Czy to założenie tylko tak
Dobra.
Możecie wy już minimalnie schodzić, ja mam dużo matca.
safe. Mhm.
Dead.
Żeby grać heighta. Dead, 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 lub tam jest, ale nie, nie weźmiecie. Jeden gdzieś na zonę gra.
White. Jeden fire dead. Jeszcze za full
Medy, medy, medy na breakerze.
Dead. Dobra, dostanę knocka. Killa znaczy.
To? Dead?
Nice, let's go, chłopaki.
Nice, zajebiście.
Udało nam się wygrać, więc teraz byliśmy zmotywowani, żeby grać jeszcze lepiej i rozwalić dzisiejszy turniej. No nie wiem, w takim razie to kleję. Mam trzy biegi gluta, perły. Do, dostaję z górki.
Może żebyś nie w nie dostał.
Ta, tepam dwa razy w waszą stronę. Się nawet nie zastanawiam.
Pompy.
No, biegnie na prawo na górkę. Możecie nasperować pod niego.
Podbiegamy teraz?
No, no. Perłuje, sperłował. sześćdziesiąt.
To widzę jego teammate'a na dole.
E, e, na dole, na górze, na górze, na górze, na górze, na górze, na górze.
No, no widzę.
Hmm.
A.
No zaraz będą lecieć, jak raczej zone zacznie ten.
Dałem pięćdziesiąt jednemu. Nie dostałem się bimu.
Teraz ona wie już.
Okej. trzydzieści.
No to ja.
O, perują, perują, perują. Dobra, macie, bierze ktoś tego meda?
trzydzieści.
dwadzieścia pięć.
Ta, ta, ja.
White, dead, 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 dead. Chodźcie.
To go, to go, to go.
No, nice, go, go, go.
Gdzie?
W boksie? dwieście mi dół.
Dead.
Chyba że będziemy mieli na niego pik.
trzydzieści white. Dead.
trzydzieści. Drugi.
Drugi, drugi, drugi. trzydzieści white, sześćdziesiąt white.
trzydzieści, dead.
Nice. I perła na tamtego.
Dead czy nie?
Dead, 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 dead.
Nie, uciekł gdzieś. Dobijmy, dobijmy dwóch i możemy iść.
No, jeszcze trzeba dobić trochę.
To tam na edge'u? To dobijam.
A. Ej, przed nami.
Na na sandboxie, na sandboxie.
Perło w boksie.
Łap go.
O, full box.
Chyba w boksie, to.
White dead.
Dead.
Biorę go.
Ale dali do klapsa, do klapsa przyjdziecie?
Nie ma.
No, no, ta, ta.
Ta, ta, ta.
I bierzmy, i bierzmy.
Leci, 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 patrzę, patrzę, patrzę.
Lecą.
Ej, to jest, zabijam, zabijam, zabijam.
Lecę front.
Okej, okej. Lecę front i buduję. Nice. Buduję, buduję full. Podłączcie mnie z tyłu.
Dasz radę poczuć murem? Bo tak solo jest
Uwaga, wysoko perły, wysoko perły. Potrzebuję twardych.
Trzepowali. Bałem się. Próbuję brać, próbuję brać od tyłu.
Ta, ta, ta.
Zabudowałem ich. Mam, mam
Dobra.
Zabudowałem.
styl, mam styl.
Mam hajta full.
Chillujemy.
Ta.
Są idealnie pod nami, spróbujemy ich, bo mają ten. Dead jakby spot.
osiemdziesiąt.
Ta. White'a ma, white'a ma, szara bohaterka. Nie mam.
Zrób double splita, nie wzjemy matca i my schodzimy.
Rypaj, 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 rypaj.
Double split matca, nie wzjemy, my schodzimy.
Dobra, mat, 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 mat.
Ta, tam od zona dużo. Tam jest body, pójdzie po, ktoś niech pójdzie po body.
No.
Musicie, musicie body.
Dead.
Kurde.
Dead.
Nice.
To, to nie jest build, biorę double edycję.
Ten.
Mam double edycję. Dead. Last.
Nice. Ja zajebiście.
Nice, let's go, chłopaki. Nice. W tym pięknym zwycięstwie zostało jeszcze tyle czasu, żeby zagrać dwie gry. Jeżeli wygramy jedną z nich, to będziemy mieli naprawdę dobrą sytuację na jutrzejszy dzień.
Dead.
White, jeden P. Nice. Podchodzimy, podchodzimy, potrzebujemy tego.
Nie, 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 nie.
sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa body.
Nie, full dostałem spraya.
Dobiłem.
Zabiłem.
My mamy wszystko. Ja schodzę na dół i do farmy macy trochę.
Okej, okej. No nie wiem, tam ci dołem.
Ta, na mnie na dole, przyjdź, nie, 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 uważajcie, uważajcie. Ja zaraz otwieram, daję pompę ziomkowi.
Uważaj. Uważaj, uważaj.
trzydzieści tylko, mogę zboksować typa. Ta, przelecimy do ciebie. Gdzie lecisz?
E, po prostu front.
Dobra, po prostu przed siebie front dałem też. I przelatuję jakkolwiek. Na chacie wylądowałem, ale chilluję.
Ja też szylej pod heightem.
To. Mam ziomka w boksie.
Możesz przyjść, możesz przyjść.
Bo to sami rzuciliśmy. Idź w dół, zabić.
Ej, ej, ho, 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 po, podmieniam go, chodź, chodź.
No, no.
I wola, i wola, trzam. Moje? Chodź, podmieniam go.
Teammates przyjdą.
On jest w takim szoku. Dobra, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ale wydymaliśmy git.
Oj, uważaj.
Do góry i metal.
Mam zonę, jesteśmy. Uważaj.
To masz trochę twardych. I kill, killa potrzebuję jakiegokolwiek.
Dobra, walę glota. I masz
Ziomek na ulu.
I no, no, no! trzydzieści?
White, dead.
Kurwa, nie mogę go trafić.
Nie.
Dasz radę, dobra?
Dead. Zrobiłem.
To.
E, wszystko mam.
Dobra.
To macie pięćset maca overall.
Tu, tu, tu.
To jest top jedenaście.
Trzy, cztery. Hej. White, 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 white.
pięćdziesiąt.
Dead, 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 zabijam, zabijam.
Nice, dead, dead, dead. To jest top dziewięć.
Tutaj masz, zabijemy? No.
White, white, white.
Masz medy, Szumik, pamiętaj.
White, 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 zero ma.
Moje?
To dołu rzucają, dołu rzucają. Wyjebane.
Zebrali to.
Ma, ma syfon, ma syfon.
Ta, przechodźcie razem do prawej.
Górą musimy iść.
Idź, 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 idź.
Tutaj kill? Zmisowałem w niego. To, zabiłem go.
Tam, masz medy, Szumik. I syfon.
Kupuję sobie medal.
Dead.
Nice, Mura? Masz medy z niego. Okej. Jesteś solo, Mura. I... O, dobra. O wszystkim zadecyduje to, jak pójdzie nam w ostatniej grze, a jeżeli zagramy ją za zero, stracimy jakiekolwiek szanse na zrobienie pierwszej dywizji.
E, napada lecę.
No, full trzech. Szumicha full. Nie wiem, czy nie chcemy samolotu po prostu.
Samoloty, ja dropuję w samoloty.
No chodź, Szumich, odbij.
Niech samoloty.
To ja lecę, no to twoje czasy, Szumich. U góry. W razie czego może też coś zostanę.
Dead!
Nice. Mogę dojechać z tobą jak coś.
Haha.
Możemy dobić.
No. To jest gdzieś body.
Ta, widzę, z- zdropował tam.
Przyjdź do was?
Ja lecę, do, y, jest teammate chyba tam. I leci w ciebie trzech, uważaj, Szumich, ja lecę.
Da, da.
Ta, idź do nas, idź do nas.
Dobra.
Dead!
Ja za sekundę będę. Nice. I ostatni. Graj czas, graj czas, ja podlatuję.
dwadzieścia pięć white, już nie mam maca, nie mogę rzucić.
Okej.
Jest tutaj za body. Idzie mnie dojść. Nie ma maca jakby co.
Aso.
Nice, zajebiście.
A.
Stąd C trio. To trio może rotować w naszą stronę. Przyjdźcie do mnie już. Szumik, idziesz? To mogą być ci W K R nasi w ogóle. I, i kolejne trio. Nie, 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 cofamy, cofamy.
Da, dostałem dużo w sumie.
To. Healuj się.
Ja instabigo. Ja pierdolę.
Możemy razem wrócić aż tam na kraba. Może są nutat.
No.
Tylko że mamy ten team od prawej, nie? Gdzieś tam strzelający. Uwaga.
Popra- za, za górką.
Ta widzę. Patrzy na nas, widział mnie chyba. Albo na kamień wejdą, albo będą płynąć. Ostatniego trzy, cztery.
Dobra, ostatniego. Trzy, cztery.
Dobra, wchodzimy szybko na górkę.
Tak, szybko, szybko, szybko. Dobra, musimy dwa razy perłami.
Mam jednego.
Raz gdzieś do przodu, a drugi raz pod górkę albo na górkę.
Na górę? Do góry?
Nie, jakkolwiek, żeby dolecieć tam, no. I go?
Pol. Jest na dead.
Dobra.
Kurwa, jak mi tam spie...
Gram do...
Do góry, do góry, do góry, idź perłą.
O, do góry, do góry.
Do góry idź perłą. Stąd.
Nie wiem gdzie, nie widzę cię.
Popatrz sobie do góry po prostu.
Dobra, idę, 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 idę.
Nade mną są chłopy. Zbudowałem tu box. Uważaj, by się wziął.
Ej, bo oni się podmieniają tam, ej, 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 pa, pa, pa.
Okej, jestem celowany w trzy perły, czaj. sześćdziesiąt krak. Biało. Dead, dead, dead.
White, white, jeden, jeden, jeden.
Dobijam.
Tam jeden.
Dobijam. Lutu nie weźmiemy. No gdzieś pod tego hajta po prostu. Tam... No tam po prostu jakoś próbuję.
Dobra, no zamknij.
Jestem obok zona, parę kratek.
No mnie nie perłuje. Nie wiem czemu.
sto pięć?
No i trzeba jakoś złapać.
Możemy kogoś złapać. Ale ciężko. Może ktoś nas wjechać.
Coś nie zrobiamy.
Potem złapiemy. To idzie pod górkę szumik? Czy przez górkę tylko?
Znaczy...
Widzicie?
Później będzie schodzić trochę z górki, ale idzie pod górkę na razie.
Dobra. Dobra, czaj, bo góra.
Góra, góra, góra. Uważaj dół, uważaj dół. Ej, ej, biją się, ho, ho, ho.
Rozszerzyłem jednego jeszcze.
Zabuduj, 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 ho, chodź. Chodź.
No jestem. Moje drewno.
Nie mam buildów, ja mam zero buildów. Ale tam się leją.
Też obaj zero macie.
I perła do góry po prostu.
I chodź, i chodź w tego, ho.
Do góry perła, do góry perła chyba.
Ja cię tutaj zabijam. O nie, dobra. Dobra, daję perłę, dobra.
Okej. O, ja spadłem na dół, mogę być dead.
Jestem, jestem są, nie.
Jeszcze raz lecę perłą do ciebie.
E, Czy daję go? White.
Daj, jedno H P miał.
No i no, zabij dał mi maksa, nie?
Wpadłem do boksa. Co to jest, kurwa? Nie, ta perła powinna być do lewej bardziej, bo wiedziałem, że dziura i tu będą chłopy.
Kurde.
Druga część tego filmu pojawi się już jutro, czyli szesnastego grudnia o godzinie czternastej zero zero.